Psz, psz. O matko, co się dzieje? Zuzia, która godzina? Sprawdzę. Zuzia, nieważne teraz, która godzina. Dziś jest koncert Gwiazdeczki! Naszej ulubionej piosenkarki! Aaa! Ej, czekaj, zapalę światło i musimy podyskutować. Okej. Kto idzie do mamy zapytać, czy pójdziemy na koncert Gwiazdeczki? Dobra, ja teraz będę mówiła wyliczankę i ustaw się obok mnie i będziemy wybierać, kto będzie. Dobra. Wpadła bomba do piwnicy, napisała na tablicy S O S, głupi pies, tam go nie ma, a tu jest. Żeby było sprawiedliwie, to wypowiem jego imię. S O S, e, e, głupi pies, tam go nie ma, a tu jest. Jej, wypadło na ciebie, Zuzia.
No
Ty pójdziesz do mamy, okej?
No. Okej.
O matko, te czworaczki, czworaczki. E, poczekaj, Zuzia, e, co, co, co?
Mama.
Słucham, kochanie.
Jest dzisiaj koncert gwiazdeczki naszej ulubionej piosenkarki.
Wiem, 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 Zuziu, właśnie miałam dla was niespodziankę i właśnie już ku- kupiłam pięć biletów. Poczekaj, chodź, chodź, chodź do mnie. Rose ma talent, no nie, z malowaniem, to może pomóż jej i zrobicie plakat dla waszej piosenkarki, że będziecie tam po- plakat pokazywało. Co wy na to? No to leć do Rose ym, i...
Tak.
Najlepszej piosenkarki Gwiazdeczki. O! I jest.
Woo! Poprosimy wielkie brawa dla Zuzi! Dziękujemy, Zuzia, możesz już wrócić ze sceny. A ja dziękuję, jak ktoś chce mój podpis, niech podchodzi. Albo selfie, jak ktoś chce. O, co byś chciała?
Podpis.
O, pokaż. O, już z chęcią się podpiszę. Mm, dobrze i już. Proszę bardzo. <laughs> No, widziałam, że Rose w ogóle też tam podśpiewywała. Powiedz jej, że zapraszam was dwie ym, jutro do mojego ym, miejsca, ym, mojego miejsca, tam gdzie tworzę piosenki i będziecie razem ze mną tworzyć nową moją piosenkę, dobra?
To moje było marzenie.
Więc leć do domu i jakby to, to tutaj mam dla was stroje wasze. Dobra, dobra, ale proszę bardzo, to jest dla ciebie i dla twojej siostry. I pamiętajcie, jutro! No dobrze widzowie, ale jeżeli polubiliście mnie, gwiazdeczkę, to zostawcie pod tym filmem dwieście łapek w górę albo i dwieście pięćdziesiąt, prawda Zuzia?
Tak. Tak, musicie bardzo dużo zostawić, bo inaczej nie będzie więcej odcinków.
No dobra, to buziaczki, pa pa, gwiazdeczka zawsze z wami.